W sobotę osiemnastego lipca o godzinie trzynastej rozpoczynamy dwudziesty pierwszy Maraton Pływacki imienia Pawła Pioruna o Puchar Burmistrza Rawy Mazowieckiej. Jest to jeden z najstarszych maratonów pływackich w centralnej Polsce, który odbywa się od dwudziestu jeden lat bez przerwy. Jego celem jest propagowanie bezpiecznego wypoczynku nad wodą, zapewnienie wszystkim chętnym bardzo atrakcyjnego wypoczynku. I to przede wszystkim o to nam chodzi, żeby było bezpiecznie, przyjemnie i wesoło. Chcemy wszystkim korzystającym z tego pięknego zalewu zwrócić uwagę na jak najbezpieczniejszy wypoczynek, żeby ludzie z Rawy, nie tylko e, przyjezdni, którzy odwiedzają nas, naszą, nasze miasto, <laughs> mogli, <clears throat> przepraszam, mogli bezpiecznie wypoczywać i my wtedy przekazujemy pewne zasady, jak postępować, jak zabezpieczać się. I to wszystko, co składa się na naprawdę bezpieczne wypoczywanie nad wodą. Pamiętajmy, że woda jest naj, niebe, jednym z najniebezpieczniejszych żywiołów. Z nią nie ma żartów. Nasi ratownicy będą ochraniać, osłaniać, asekurować płynących, także to będzie na pewno bezpieczne i na pewno widowiskowe, bo są to bardzo ciężkie e, dystanse. Dla ten najdłuższy to jest trzy kilometry, trzy tysiące metrów, więc e, trzeba, żeby ten dystans pokonać, to trzeba sporo wysiłku. Pozostałe dystanse to są dla najmłodszych, dla kobiet, dla mastersów. W sumie osiem kategorii wiekowych. Zapraszamy wszystkich chętnych osiemnastego, zapisy na naszej stronie e, i również w biurze WOPR-u i na przystani Tatar. piętnaście minut kończymy zapisy przed e, rozpoczęciem start wyścigów.
Tego dnia nad Zalewem Tatar nie tylko pływamy. Od ubiegłego roku maratonowi pływackiemu towarzyszy festiwal piosenki turystycznej żeglarskiej Rawa Gra Szanty. W tym roku druga odsłona festiwalu dużo, o wiele bardziej rozbudowana. Po raz pierwszy odbędzie się konkurs dla zespołów amatorskich o Złotą Szeklę Burmistrza Rawy Mazowieckiej. Po zakończeniu konkursu, który rozpoczyna się o szesnastej, o osiemnastej mniej więcej, bo wiadomo, że przy tego typu imprezach bardzo ciężko jest precyzyjnie e, zaplanować czas, rozpocznie się występ gwiazd. W tym roku mamy aż czterech wykonawców. Naprawdę e, to są uznane marki, e, to są e, znane, świetne zespoły. Niektóre już w Rawie występowały, inne będą tu gościły po raz pierwszy. E, rozpocznie Tomasz Gromb-Paciorek, warszawski e, szantymen Bard. E, następnie wystąpi zespół Trzecia Miłość, który przyjedzie do nas z Mazur, zwycięzca, laureat wielu konkursów ogólnopolskich, jak i międzynarodowych.
Następnie wystąpi chyba najbardziej znana postać z naszego festiwalu, Janusz Nastarowicz, członek formacji Na Razie, którą współtworzy chyba, którą współtworzy z najbardziej znanym chyba szantowym zespołem w Polsce, K T Gdynia. A na zakończenie goszczący już po raz chyba trzeci w naszym mieście zespół Jolly Roger, który naprawdę znakomicie potrafi porwać rawską, nie tylko rawską publiczność, co można było się, o czym można było się przekonać rok temu. Powodem organizacji tego festiwalu i jego rozbudowy jest to, że naprawdę w zeszłym roku ku naszemu bardzo miłemu zaskoczeniu uczestników było naprawdę sporo, a do tego bardzo aktywnie bawili się, włączyli się w ten, w ten festiwal i chcemy iść w tą stronę dalej. Plany są takie, żeby festiwal się rozwijał, żeby z czasem stał się, może już w przyszłym roku, imprezą co najmniej dwudniową, przyciągająca coraz bardziej znanych artystów, żeby konkurs miał jak największy prestiż, żeby festiwal stał się jedną z takich wizytówek Rawy na zewnątrz. Ta promocja w tym roku też poszła już nie tylko gdzieś tutaj w bliższej okolicy, ale w Warszawie, Łodzi, jeśli chodzi o plakaty, o media. Także staramy się ten jak najbardziej wypromować. Serdecznie zapraszamy wszystkich od szesnastej na e, taras nad Zalewem Tatar na festiwal Rawa Gra Szanty.